Wsypujemy do kotła warzelnego słód. Witają Was browarnicy, uczeń
Iżakowski.
i mistrz Jaworski.
Ja.
Proszę bardzo, tak wsypujemy słód, jeden z czterech, bo robimy piwo
Pale ale belgijskie.
belgijskie Pale Ale. Bardzo dobrze uczeń powiedział. Nawet wyprzedził mistrza. Wsypujemy słód, drugi z czterech. Wszystkie wsypujemy naraz do siedemdziesięciu stopni Celsjusza i tym samym już za chwilę nasz wywar cudowny będzie miał temperaturę sześćdziesięciu ośmiu, bo słód oczywiście wychładza.
Może wszystkim telewidzom pokażemy jeszcze za chwilę składniki, ale zanim to dosypiemy kolejną.
Kolejną porcję, proszę bardzo, proszę trzymać. Ale dobra, proszę otworzyć, uwaga. Dobra. No, wypadki chodzą po ludziach, jak widać. I wsypujemy powoli, aby się słód nie skleił i nie zrobiła się tak zwana pulpa. Bardzo ładnie wsypujemy. A przypominamy, że pokaz warzenia piwa domowego sponsoruje firma Kukuruku.
No i naj, naj, największą część.
Teraz mamy kolejną, największą część słodu Weyermann, zwykłego pilzeńskiego, który bez dodatków daje kolor słomkowy żółty.
A za chwilę powiemy o temperaturach i o procesie robienia zacieru.
Przypominamy, wszystko wsypujemy powoli, aby słód się nie skleił i aby skrobia cudownie zamieniła się w cukier w czasie procesu, który nazywa się warzenie piwa. Na razie to wygląda średnio apetycznie, tworzy się piana, piana spowodowana wsypaniem skrobi w postaci ześrutowanego słodu. Jak widać, uczeń browarnictwa Iżakowski spisuje się na medal, dzielnie miesza, mistrz dresiarz patrzy.
No i tym samym wsypaliśmy cztery najważniejsze składniki, czyli słód. Później w czasie chmielenia dodamy jeszcze, jak każdy wie, chmiel, zarówno aromatyczny, jak i goryczkowy, ale o tym w kolejnej części naszego wspaniałego instruktażu.
A jeszcze chciałbym dodać, że tu na piętnaście litrów wody, bo te, z piętnastu litrów wody robimy dwadzieścia litrów piwa. Co jest ciekawe, wodę trzeba zagrzać do sześćdziesięciu siedmiu do sześćdziesięciu ośmiu stopni Celsjusza i mieszać przez kolejnych parę minut.
Nie, no po prostu czas do zamienienia skrobi w cukier, czyli, uwaga, do negatywnej próby jodowej, ale o tym już za chwilę.
Będziemy robić próbę jodową.
Tak wygląda pierwsza część naszego instruktażu warzenia piwa domowego. Teraz zbadamy, czy skrobia zamieniła się w cukier. Jeżeli skrobia się w cukier zamieniła, to próba jodowa będzie negatywna. I tą właśnie negatywność sprawdzimy. Na początek bierzemy troszeczkę naszego wywaru, prawidłowo nazywanego brzeczką. Widać, jaki ma kolor. I teraz bierzemy jodowy wskaźnik skrobi. Dodajemy jedną bądź dwie krople. I jeżeli zamieni się, bardzo proszę, dodaliśmy. O, jeżeli nie zmieniło koloru na niebieski, to znaczy, że ze skrobi wytrącił się cukier.
Czyli musimy
Bardzo proszę, czyli już możemy za chwilę rozpocząć proces chmielenia. Bo gdyby ta szczątkowa brzeczka zamieniła się na kolor szary bądź niebieski, wtedy jeszcze nie moglibyśmy zrobić nic, poza tym, że moglibyśmy zamieszać.
Czyli e, zacieramy cały czas od e, dobrej pół godziny. Czyli musimy zacierać jeszcze trochę.
Tak jest. Tak jest.
Następna...
Przypominamy, że jest to piwo belgijskie. To nie jest zwykły pils. To panele. Jest to piwo belgijskie. Temperatura, jak widać, utrzymuje się w granicach siedemdziesięciu ośmiu do siedemdziesięciu, sześćdziesięciu ośmiu, przepraszam, do sześćdziesięciu dziewięciu stopni Celsjusza.
Trzeba wspo- wspomnieć, że termometr jest chyba najważniejszą rzeczą w całym procesie za- zacierania, z tego względu, że musimy pilnować tej temperatury, żeby piwo po prostu nam wyszło.
Ok, tak wygląda, proszę bardzo, tak zwane muto, czyli resztki słodowe, które zaraz oddzielimy w procesie filtrowania.
Tego oczywiście robimy.
Teraz robimy proces filtracji, proszę bardzo, a tuż po nim nastąpi proces wysładzania. Teraz muto tak zwane wysypaliśmy na dno naszej kadzi filtracyjnej. Tuż po tym wlewamy resztkę naszej brzeczki, tak aby spokojnie łuski z muta mogły...
Najedź na mnie. Zrobić. Chciałem zaprezentować, że tak.
A to jest nasza konkurencja.
To, to jest zło, to jest zło. A to jest pyszne.
To jest piwo nasze, belgijskie, ale miesiąc produkcji styczeń dwa tysiące jedenasty.
Co jeszcze, Piotrek, możesz o tym powiedzieć?
Mogę powiedzieć stosunkowo dużo, aczkolwiek skupiamy się na wykonywaniu bardzo ważnych działań. Teraz resztę brzeczki wlewamy do naszej kadzi filtracyjnej, tak aby móc,
Brzeczkę. Odfiltrować.
tak jest, odfiltrować najcenniejszy dla nas płyn.
Trzymaj, kręć.
Wybiorę resztki młuta,
Prosto.
Prosto?
tak aby później mieć z czego wysładzać. Wysładzać. Proszę bardzo. Teraz czekamy w tak zwanym podbiciu <clears throat> na to, aż nasza brzeczka oddzieli się od łusek słodowych.
Tak wygląda brzeczka.
Proszę bardzo, może pan tam zanurzyć oko.
Widać, widać. Nie wygląda to apetycznie na razie.
Na razie nie.
Wygląda tylko paskudna, szara ciecz.
Szara ciecz. Ale już za chwilę ta paskudna szara ciecz znajdzie się w tym oto wspaniałym garnku. Proszę bardzo. Podkładamy sobie specjalną podkładeczkę i zlewamy sfiltrowaną brzeczkę. Później powtórzymy raz bądź dwa razy ten sam proces i też te łuski, które znajdują się w naszym zbiorniku, w naszej kadzi, trafią z powrotem do filtratora i z filtratora będzie spływała czysta, wspaniała ciecz, już prawie piwo.
A czemu nie wyczyściłeś? Aha. Możecie napotkać jedno utrudnienie. Filtrator może się zapchać. Tak się zdarza.
Nie zapcha się pod warunkiem, jeżeli najpierw wyłożymy na dno kadzi filtracyjnej młuto, czyli łuski słodu, i później dopiero dolejemy brzeczkę.
Może porozmawiajmy o higienie.
Higiena to najważniejsze. Higiena y, musi być zachowana w stu procentach, ale tak naprawdę od procesu gotowania, tak? Przy gotowaniu w dziewięćdziesięciu ośmiu stopniach Celsjusza e, zatrzymuje się proces przygotowawczy, no i później już wszystko robimy praktycznie w białych rękawiczkach, czysto, sterylnie. Przefiltrowaliśmy naszą brzeczkę po raz pierwszy, teraz czas na filtrację numer dwa i ten proces powtarzamy nieraz także wielokrotnie, aby pozbyć się mętnego koloru. Myślę, że na drugiej bądź też trzeciej próbie się u nas zakończy. Ok, powracamy, bardzo proszę, odkręcamy kranik. I po raz kolejny, jak widać, nasza brzeczka jest, spływa i jest coraz bardziej klarowna, można to tak nazwać. Teraz robimy mały test naszego domowego piwa, które dopiero co jest filtrowane. Uczeń Mateusz podkłada pod kranik Szklaną, szklany pucharek. Dolej do końca, do końca, do końca, byśmy pokazali, jaką piękną kolorystykę ma nasz domowy browar. No i bardzo proszę. Mamy. To jest piwo belgijskie, dopiero co filtrowane. Jak widać, jest znacząco mętne, no ale tuż po fermentacji, zarówno burzliwej, jak i cichej, będzie nabierało, nabierało swojej przejrzystości. Za dopiero trzy tygodnie dowiemy się, co z tego wyjdzie. Na razie filtrujemy. Powracamy do gotowania naszego domowego piwa. Tym razem jest to piwo belgijskie, Pale Ale, dwanaście procent w skali B L G. No i moi drodzy, nie ma się co oszukiwać, to ostatni etap warzenia naszego piwa. To piwo finalnie będzie wyglądało tak, będzie miało taką piankę. My teraz testujemy poprzednią edycję z ubiegłego roku. A, ale tutaj, jak widzimy, mamy gotową, finalną, już przefiltrowaną dwa razy brzeczkę. Nie przestraszcie się, te miedziane rurki to jest chłodnica, to tak naprawdę nie jest nic szkodliwego. Jak widać, także pływa tutaj specjalny woreczek z chmielem, jednym z dwóch, które dodajemy w procesie naszego gotowania. Nie jest ta miedź, o której wspominałem wcześniej, absolutnie szkodliwa, tylko i wyłącznie miedzi powinny używać się do chłodzenia wygotowanej brzeczki. Chłodzenie jest to finalny etap gotowania naszego domowego, przygotowywania naszego domowego piwa. Jak widzicie, mamy tutaj jedną końcówkę, drugą końcówkę. Tędy będzie wpływała woda zimna, tędy będzie woda zimna wypływała. Ale o tym powiemy wkrótce. Co najważniejsze, nasze piwo kończy się po blisko trzech godzinach gotowania, przygotowywania właściwie, nie gotowania. No i co, jak widać, na razie jest to początek końca, ale już niedługo będzie efekt finalny w postaci takiego oto pięknego, klarownego piwa. No i teraz nastąpiło chłodzenie. O, kolega tutaj nie kibicuje mi w stu procentach, ale tak, mamy grzecz, brzeczkę, która jest już teraz chłodzona. Doprowadziłem do niej chłodnicę, oczywiście miedzianą. Ta chłodnica wygląda tak, o mniej więcej, jak widać. Temperatura musi spaść z dziewięćdziesięciu ośmiu do osiemnastu stopni Celsjusza, wtedy będziemy mogli zadać drożdże. No i jak widać, z chłodnicy wyprowadzony jest wężyk tutaj, który odprowadza aktualnie gorącą wodę, a wprowadza bardzo chłodną, prosto z instalacji wodnej, bez mała lodowatą wodę w granicach pięciu do siedmiu stopni Celsjusza. I ta woda właśnie przepływając przez rurki chłodnicze, tym samym chłodzi nam ciecz, ciecz naszego wspaniałego browaru.
Och, te dwie bułki pływające w skarpetach to jest oczywiście chmiel.
Ja jako uczeń Iżakowski, majstra Jaworskiego, mogę śmiało stwierdzić, że pierwszy i najważniejszy proces tworzenia piwa jest już za nami. Oto efekt. To piwo po mojej prawej stronie, a po waszej lewej jest z dzisiaj. To już stoi tydzień, niedługo będziemy rozlewać na pewno to do butelek. No i co mogę powiedzieć? Czekamy. Jeszcze nie bąbelkuję. No i tak na koniec chciałbym
Tak szybkie słowo od siebie, no.
szybkie słowo od siebie. Jestem dumny w ogóle z tego, co robimy. Zawdzięczam to oczywiście mojemu mistrzowi Piotrowi Jaworskiemu, zna- znakomitemu e, browarnikowi.
Dziękuję, bez cukru. Szczecińsko-słupskiemu.
Tak.
Tak, dziękujemy bardzo. Yy, powiedziałeś pierwsze i najważniejsze, czyli po prostu przygotowanie piwa. Drugie, najprzyjemniejsze, to będzie jego spożywanie. Do zobaczenia, do usłyszenia w Browar T V.
Cześć.
Co najważniejsze, wybraliśmy już butelkę i dokończyliśmy proces fermentacji naszego domowego piwa. Jak widać, butelka została przyłożona do kranika, kranik zostaje otwarty, no i nasz wspaniały trunek spływa do wnętrza tej oto butelki zero sześćdziesiąt sześć uprzednio wyparzonej. No i cóż, to ostatni etap warzenia naszego piwa, właściwie przygotowywania go w całości. Teraz zakapslowane piwo, którego kapslowanie już za chwilę zobaczycie na własne oczy, wyląduje w spiżarce na dobrych kilkadziesiąt dni. No i wtedy, proszę bardzo, będzie można je kosztować. Nasze podniebienia, podejrzewam, no, będą zadowolone w stu procentach. Teraz wsypujemy glukozę. Mateusz, glukozy dajemy pół łyżeczki. Za dużo, za dużo stosunkowo. Pół łyżeczki to jest w granicach pięciu gram. Może być. Wsypujemy przez lejek, uprzednio również wyparzony. Mamy także wyparzone kapsle i kapslownicę. Jak widać, Mateusz chwyta teraz w swoją dziarską dłoń kapsla. Nie może objąć, ponieważ skosztował wcześniej zielonego piwa. Prawie że równo przyłożył kapsel do butelki i teraz kapsluje. Proces kapslowania prezentuje się następująco. No i jak widać, butelka została zakapslowana, jest w stu procentach szczelna. Teraz ją kilkakrotnie przewracamy, mówiąc kolokwialnie. No i myślę, że uda nam się to pokazać, jak wytrąca się gaz. Bardzo proszę, to wygląda tak. No i piwo teraz rozpoczęło proces gazowania. Do zobaczenia za kilkadziesiąt dni przy degustacji.